Pamiętają Państwo rocznica Bitwy Warszawskiej, prawda? dwa tysiące dwudziesty rok, stulecie. Co miało być? Kto obiecywał? Gliński. Co powstało? Nie, nie ma żadnego świdra. Nic nie ma. No, ma być. Nie ma. Nawet świdra nam nie dali. <laughs> Chciałby pan. Nie ma, nie ma nic i nie będzie. I tak po kolei filmy, jakie na przykład miały powstać. Co to miało nie być, prawda? A o Pileckim ma takie, a siakie, owakie patriotyczne. A to mamy Zenka Martyniuka, mamy Sławomira, mamy Rod-, Marylę Rodowicz, ona musi dorabiać, bo ona nie ma co jeść. Jest taka biedna i trzeba ją promować. I gdyby go nie wyrzucili, to by jeszcze pięćdziesiąt lat to wszystko trwało, a ona by ze sceny nie weszła. Później by siedziała jak Ćwiklińska na fotelu, przywiązana, żeby nie spadła i jeszcze by Małgośka śpiewała cały czas. To jest to pokolenie tego disco polo nie wiadomo czego, na którym wychowują następne młode roczniki. Wzór patriotyzmu to jest Maleńczuk, który mówi, że jak tu Marsz Niepodległości jest, jak on w Warszawie, jak on tak wyjdzie, rozepnie płaszcz, tak stanie naprzeciwko, to on zatrzyma. I też zrobiliśmy nagranie, ja mu tam powiedziałem, no Maleńczuk, do dzieła, przyjeżdżaj. Przyjechał, ale nakrzyczał. My sobie z tym wszystkim nie, daje, nie, nie dajemy rady. Teraz powstał film, znowu jest inspiracja wicepremiera Glińskiego, Pieniądze państwowe, czyli nasze, to nie są jego pieniądze, Grodno, prawda? O polskich harcerzach obronie. Kto jest głównym bohaterem? Żyd. Kto był głównym bohaterem? Polski harcerz. Przywiązany przez bolszewików do czołgu i zamordowany. Tadzio Jasiński. Jego filmu nie, filmie nie będzie, ale jakiś tam Rumek, Haimek, jakiś inny, to będzie ten, którego Polacy biją, opluwają, niszczą, mordują, a on za Polskę walczy i oddał za Polskę życie. I to jest film patriotyczny o trzydziestym dziewiątym roku, o Grodnie. A co się w Grodnie działo? Co to znaczy obrona Grodna przed komuną miejscową? Bo jak polskie wojsko wyszło, te miejscowe elementy mniejszościowe, wiadomo jakie, uznały, że to już jest czas. Trzeba już bolszewie tworzyć. No i zrobili pogrom ludności polskiej. Urzędników, policjantów wyłapywali, nauczycieli mordowali. Ale wojsko wróciło. Co zrobiło? To, co się powinno zrobić. Kęs im zrobili. W świecie, jak to jest pokazywane? Zajadły polski antysemityzm. Tu Niemcy wygrywają wojnę, a to polskie wojsko Żydów morduje w Grodnie. I o tym mamy robić filmy sami przeciwko sobie, za własne pieniądze. Gdzie jest film o Pileckim? Hollywood chciało zrobić film o Pileckim. Zaproponowali rodzinie. Nie, zaraz, zaraz. Zaproponowali rodzinie. I pan Andrzej Pilecki, syn, Te rozmowy podjął, a oni mieli tylko jeden warunek. Jak się pan zgodzi, że Witold Pilecki był Żydem, to my zrobimy taki film. On mówi, ale nie był Żydem. No ale jakbyście się zgodzili, ale my się nie zgadzamy, no to nie będzie filmu. I oni nie zrobią. I jak się okazuje u nas w kraju, też nie. A jakie filmy powstają? Takie właśnie gnieciuchy jak Grodno i podobne. I to będzie nowa narracja. Kto był w Polsce najważniejszy, komu się wszystko należy, kto za nas walczył. Jest taka, no według mnie to jest przypadek na pewno nie, bo przypadek to jest tam coś wyjątkowo się zdarzy gdzieś, no to wszystko jest możliwe, ale jednorazowo, a nie stale i tylko to. Jest taka książka wydana przez przedwojennego Żyda z Lubelszczyzny, on później jest po wojnie w U B, przedtem jest partyzance jakiejś tam sowieckiej, wszystkie pociągi wysadza, bo Polacy się nie nadają, rzucają dynamit i uciekają, on to bierze, idzie tam te pociągi wysadza, później idzie do U B. I tam chcą go zabić, więc on ucieka na zachód i później to opisał, jak to wszystko wyglądało. I opisuje swoje miasteczko, w którym mieszkało dziewięćdziesiąt pięć procent Żydów, a reszta to sami Polacy. I on opisuje, jak szedł do szkoły, to go bili, opluwali, zabierali mu kanapki, mordowali go na wszystkie sposoby, w szkole mu żyć nie dali. dziewięćdziesiąt pięć procent mieszkańców miasteczka to Żydzi. I te pozostałe pięć procent to chyba w podziemiu siedziało przed nimi. Można to odwrócić do góry nogami, pokazać? Można. Można to wydać po polsku? Można. Można zrobić przypisy, że to naoczny świadek polskiego antysemityzmu, przedwojennego, wojennego i, i powojennego. Wojenny jak wyglądał? Bo Polacy rzucali dynamit, uciekali, on musiał te pociągi wysadzać. To co za problem? Bierze się dynamit, wali się pod tory i pociąg niemiecki wylatuje w powietrze. A powojenny antysemityzm? No był w U B w sile porządkowej, ale przyszli Polacy, chcieli go zastrzelić i musiał uciekać. Jest dowód antysemityzmu? Jest. O tym też pewnie film powstanie, prędzej czy później zrobią. I taką sferą nas zarzucają cały czas, tą szeroko rozumianą kulturą. Ale walczymy o swoje prawa? Jeśli nie było normalnych państwowych uroczystości, to dlaczego społeczeństwo oddolnie się nie organizuje? Co szkodzi, żeby dziesięć, piętnaście, dwadzieścia osób zaczęło? Bo jak tyle się zgromadzi, tyle osób zacznie, to za rok będzie dwadzieścia pięć, trzydzieści. To jest jak kula śniegowa, zacznie to rosnąć. Tylko ktoś musi zacząć, to my musimy zacząć. Nie przyjdzie Duda, powie, no widzicie, rozumiecie, teraz to sobie tą Wołyń obejdziemy. Ale na razie to jeszcze nie, wiecie, bo, bo Załęski powiedział, że to taki epizod był, to my nie, nie będziemy tego roztrząsać. Epizod. Mi taki jeden pacan potrafił napisać na, na Facebooku, że ja się czepiam. Przecież to, ile to było w historii Polski tego okresu Wołynia? Od dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku. To tyle co nic, mówi, to jest niegodne uwagi, bo to było krótko. Po pierwsze to jest kilka lat, a nie krótko. Po drugie to są setki tysięcy ofiar. A po trzecie, zbrodnia popełniona nie tak, jak to robili bolszewicy czy Niemcy, bo oni mieli swoje formacje wyspecjalizowane. Niemcy rozstrzeliwali, gazowali w obozach i tak dalej.
A Sowieci rozstrzeliwali strzał w tył głowy. Ale nie chodził Niemiec z nożem w ręku i brzuchów nie rozpłatywał po kolei. N K W dzista też tego nie robił. To były jakieś, jeśli były takie przypadki, to były specyficzne i bardzo wyjątkowe, rzadkie. Natomiast drugim, w drugą stronę, na, po stronie ukraińskiej, to rzadkim przypadkiem było to, że kogoś szybko uśmiercili. W większości przypadków nie. I myślałem, że jedna z najgorszych tortur to zaszywanie kota żywego w brzuchu kobiety. Rozcinali brzuch, wpakowali kota, a zaszywali. I myślałem, że to jest tortura wymyślona przez nich w latach czterdziestych wtedy. Nie. Żydowskie opowieści z powstania Chmielnickiego proszę poczytać. Tam to jest opisane. Żydzi to opisali, co oni im robili. Już wtedy. To nie jest jakiś tam przypadek, wyjątek, odstępstwo od reguły. To jest zawsze. To jest ich historia. A my mamy to wszystko uznać, jak nam się ładnie tłumaczy. No bo widzicie, rozumiecie, oni nie mają innych bohaterów. I nie mają innej historii. To niech sobie stworzą inną historię. Dlaczego ja mam iść na ich pozycję z tego powodu, że oni nie chcą, a dlaczego oni nie chcą uznać tego, co zrobili? A przecież wiemy, co zrobili. Oni też wiedzą bardzo dobrze, co zrobili. Ale w tej chwili jest równowaga. To się tak ładnie nazywa symetryzm. My was, wy nas, no to właściwie już pełna zgoda.
sto dwadzieścia tysięcy ofiar do chyba jedenastu tysięcy.
A skąd pan, skąd pan wie, że jest sto dwadzieścia tysięcy, a nie dwieście?
A nie, a nie więcej, dokładnie, bo przecież dokładnych badań nie było przeprowadzone.
A, a dokładnie, no, ja przeglądałem w ciągu ostatnich lat dokumentację delegatury rządu tych okręgów południowo-wschodnich i Wołynia, nie tylko konspiracji akowskiej, ale także tej narodowej. I to wygląda naprawdę gorzej niż tam się wydaje, na większą skalę. I tam jest jeszcze jedna rzecz straszna, na którą przedtem nie zwracałem uwagi, po prostu o niej nie wiedziałem. Tam są ostrzeżenia od czterdziestego trzeciego roku. Ukraińcy napadają na Polaków, zabierają dokumenty młodym ludziom. I że oni w przyszłości znajdą się na terenach polskich z polską tożsamością. I wtedy dopiero zaczynają te klapy na oczach się otwierać i zaczynamy rozumieć, z czym my tu mamy do czynienia. Skąd się bierze to, że mamy obrońców po stronie rzekomo polskiej, banderyzmu, ale na przykład już żołnierze wyklęci to są mordercy. Już polskie państwo podziemne to jest nienawistne, bo ich nie akceptowało. A jak miało ich akceptować? Co znaczy, jak miało akceptować? Poszli Polacy na rozmowę na Wołyniu, prawda? Co zrobili? Rozerwali końmi. A na znak pokoju, że idą na rozmowy pokojowe, nie wzięli broni, ani ochrony. I tak ich potraktowali. Można? Można. Się mówi, no ale ona jest taka fajna, tak nie przeklina, jest łagodna, pozwala się wypowiedzieć. I co z tego?
To, że taka jest, to co? Wybitna? Nie. Intelektualnie? Żadna. Dziennikarka? Żadna. Proszę mi powiedzieć, co napisała jako dziennikarka. Gdziekolwiek, kiedykolwiek. Nie ma. A rozmowy internetowe przy tym zgłupieniu społeczeństwa i tym, że jest pełno idiotów krzyczących, wrzeszczących, bluzgających i ona wypada na ich tle lepiej, to wcale nie znaczy, że ona jest dobra, że powinniśmy do niej iść. Ja nie byłem. Nie mam się czego wstydzić.